Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Jolanta Pieńkowska coraz młodsza. Jak ona to robi? Jolanta Pieńkowska coraz młodsza. Jak ona to robi? Niedawno Jola Pieńkowska witowa swoje pięćdziesiąt trzy urodziny. To niesamowite, ale upływający czas jest dla niej bardzo łaskawy. Wydaje się nawet, kreska e wygląda młodziej kreska kilkanaście lat temu. W czym tkwi sekret jej piękna? Jol Pieńkowska zna chyba K kreska D Polak. Gwiazda S W karier telewizyjny zaczyna ba od pracy w T V P. Pierwsze wydanie Wiadomo ci poprowadzi ba w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Przez lata bywa na absolutnym medialnym topie. Później zniknęła, ale i tak by bo o niej giebono. Wszystko z powodu jej związku z miliarderem, Leszkiem Czarneckim, z którym zresztą wziba, lub w dwa tysiące ósmym roku. Wszystko było utrzymane w absolutnej tajemnicy, ale pono wesele Jolanta miała bajeczne. W dwa tysiące szóstym roku Pieńkowska trafiła do T V N. Najwięcej emocji wzbudzi bo jej pojawienie się w Dzień Dobry T V N. Doszło nawet do tego, kreska e na Facebooku powstała strona o wiele mówiącej nazwie, Jolanta Pieńkowska musi odejść z Dzień Dobry T V N. Tak te kreska si stabo. W dwa tysiące czternastym roku kreska ona miliardera trafi ba do T V N dwadzieścia cztery Biznes i Świat, gdzie zajmuje się głównie tematyk zagraniczny. Dziennikarki jest te kreska znacznie mniej w mediach plotkarskich. Nie pojawia się na celebryckich espedach, pró kreska no jej szuka nawet na prezentacji ramówki pracodawcy.
Nic wice dziwnego, kreska E jej przemiana wzbudza spore emocje. W końcu na co dzień widuje ją garstka widzów tej niszowej stacji biznesowej i rodzina. A Pieńkowska M bodnieje z K kreska dym rokiem.